Siemanko, z tej strony 6. Dzisiaj w <clears throat> trzecim odcinku Q&A. <clears throat> Dzisiaj chciałbym wam tak oświadczyć, że jestem o kulach. Dzisiaj sobie tak ze 3 godziny temu mięsień rozwaliłem. Tak mi teraz boli, że niestety muszę o tych kulach chodzić. No i wiecie, no tak nie za dobrze. No to zaczynamy. To pierwsze pytanie pochodzi od pana Gamera siódemki. Siódemki czy ósemki, nie wiem. <clears throat> Oto jego treść. <clears throat> Czy będziesz chodził o kulach? Dziękuję. Proszę. Chodzę, chodzę. No. Chodzę, nogi nie straciłem. Czekajcie, no to muszę oświetlenie swe poprawić. To jest zbyt do góry, kuźwa. Nie wiecie, kurwa, jak to mi zmieniać. Będę to oświetlenie naprawiał z 15 minut. Dobra, no i już, no to jak widać, chodzę o tych kulach. A znowu mam źle oświetlenie. No dobra. No i chodzę o tych kulach i jak widzicie, nie jest za dobrze. Kurwa, ktoś jedzie. Całkiem czekajcie. Dobra, no i mam zadanie zjeść jakiegoś batonika. Dziwnie się tak utrzymać. Chodzimy jeszcze nigdy o kulach. Fuck. Czekajcie.
No bo to nikomu. Dobre. Kolejne pytanie jest takie. To jest takie wyzwanie. Czy pokażesz swój telewizor? To będzie specjalne na moje stanowisko. Będzie niedługo specjal. Jak dobijecie 300 wyświetleń, to będzie taki specjal. <clears throat> Moje stanowisko, taki fajny live mały. Kurwa, posmakowało. To fuck. <laughs> Dobra. Sorry, że jem na odcinku, ale wiecie. Kolejne pytanie. To jest cała lista. Okej. Kolejne pytanie. Czy masz psa? Jeśli masz, opowiedz historię, w jakim <clears throat> tym, jak go zdobyłeś. Było to raz, że tata chciał jechać na piłkę, pies siedział na środku tego kostki i szedł. No to dobra, to było ostatnie pytanie i dziękuję Wam za oglądanie. Jeśli chcecie więcej takich filmików z Q&A, to zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie, komentujcie i nara.